W dniach dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wspólnie z Akademią Górniczo-Hutniczą w Krakowie oraz z Polską Platformą Bezpieczeństwa Wewnętrznego organizujemy konferencję poświęconą analizie kryminalnej. To wydarzenie jest o tyle ważne, że będzie skupiało zarówno przedstawicieli służb mundurowych, sektora, przedstawicieli sektora finansów, banków czy innych instytucji publicznych zajmujących się bezpieczeństwem, czy bezpieczeństwem, w szczególności bezpieczeństwem wewnętrznym. Zapraszamy przedstawicieli firm i instytucji naukowych z Europy, ale także ze Stanów Zjednoczonych, którzy będą prezentowali swoje narzędzia. To wydarzenie jest organizowane we współpracy z projektem CYCLOPES. Projekt CYCLOPES to jest europejska sieć służb mundurowych zajmująca się walką z cyberprzestępczością i naturalnie w obszarze cyber czy zwalczania cyberprzestępczości również jest bardzo duża ilość danych, które trzeba filtrować, przetwarzać, analizować i na końcu prezentować.